To debiut. Co tutaj możemy zobaczyć?
Tak, to jest mój debiut, jeżeli chodzi o tą wystawę. Co możemy zobaczyć? Przyrodę widzianą moim okiem. Przyroda, która otacza Tarnobrzeg w głównej mierze. Głównie na profilu facebookowym zamieszczam bardzo dużo zdjęć przyrodniczych.
Mhm. Powiedz mi, co tu możemy zobaczyć? Przyroda to tak ogólnie powiedziane, ale widać od tych najmniejszych do tych największych.
Dokładnie, od owadów do dużych ssaków, także możemy zobaczyć piękne pająki, motyle, poprzez ptaki i skończywszy na największym ssaku, łosiu, które spotkanie było najfajniejsze dla mnie.
Mhm. Wspomniałeś, że to jest nasza okolica. Jak daleko trzeba jeździć, żeby zobaczyć, móc zobaczyć, sfotografować takie zwierzęta, które tu widzimy?
Czasami kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów trzeba pokonać, <laughs> żeby znaleźć dobre miejsce, gdzie można spotkać większą zwierzynę.
Mhm. Z których zdjęć jesteś, nie wiem, najbardziej zadowolony? Bo na pewno zawsze są jakieś perełki.
Najbardziej zadowolony jestem z tego zdjęcia łani z młodym cielaczkiem na stawie, w pięknych właśnie okolicznościach, kwitnące nenufary, trzcinowisko. To jest dla mnie takie najładniejsze zdjęcie, które było najtrudniej.
Które było najtrudniej zrobić?
Myślę, że generalnie makrofotografia to jest wyciągnięcie, uzyskanie detalu z tych małych wszystkich żyjątek, pajączków. To są najtrudniejsze zdjęcia, ale przynoszą dużo radości z efektu.
Ile lat zajmujesz się fotografowaniem?
No już tak około 6 lat fotografią przyrodniczą. Bardzo lubię obserwować naturę, zwierzęta. Przynosi mi to radość. Bardzo uwielbiam spędzać czas w lesie, czuć jego, nie wiem, zapach. Na pewno umiejętność tropienia zwierzyny jest tutaj kluczowa, ponieważ łatwiej można wtedy zaobserwować, ale 6 lat temu, kiedy zacząłem tutaj eksplorować ten teren, było zdecydowanie więcej zwierzyny. To jest mały fragment tego, co sfotografowałem. To są zdjęcia wybrane, powiedzmy, z ostatnich 2-3 lat.